W tym odcinku ulepszyłem swojego seta za wszystkie moje pieniądze i było naprawdę warto. Dzisiaj losujemy 500 tysięcy, więc zostaw łapkę, suba i w komentarzu napisz wynik z Minecrafta. Jeżeli uda wam się dobić 300 łapek, to już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał, miłego oglądania.
Jak możecie, widzowie, zauważyć, odstaję trochę setem od całej właśnie reszty. No i w dzisiejszym odcinku trochę siana pokopałem z nocki, ale też w dzisiejszym odcinku na pewno ulepszymy nasz ekwipunek, a mianowicie mówię tutaj o całym secie. No mniej więcej całego seta chciałbym w dzisiejszym odcinku ulepszyć i już w następnym kupić sobie już Pikachu. Mam nadzieję, że to się uda, bo ten set naprawdę nie jest jakiś drogi. Z tego, co widzę, kosztuje jeden właśnie ten uranowy pył, czyli to jest około 200 chyba 60 tysięcy właśnie za jeden taki, no jeden taki pył kosztuje 260 tysięcy. Mamy go aż właśnie 3. No i nie będziemy mogli ulepszyć właśnie bani, bo brakuje nam no dosłownie trochę siana, żeby ulepszyć sobie całego seta, całą tą dolną część ulepszymy, mam nadzieję, że zaraz. Kupuję przy okazji też te keny premium, żeby otwierać te skrzynki premium i one naprawdę mega oddają. Mamy 14 ich, ale w dzisiejszym dniu chyba piłem, nie wiem, z 5 tych tokenów, 5 w sensie tych losowań. No i naprawdę nie wypadło mi nic ciekawego. Trochę szczerze słabo, bo jednak została to zwiększona ta szansa, a totalnie dropnami żadna ranga, nawet MVP. Ja liczyłem tutaj nawet na MVP, padły dwa SVP, no i chyba tam jeden VIP, więc taki no powiem wam dropik średni, średni, nie będę ukrywał. No ale mamy cały właśnie secik diamentowy, już właśnie 44. Przyszedł moment, w którym ulepszamy go na 45. Mam nadzieję, że już w następnym dniu ulepszę sobie go na 46. Zrobienie go na 46 kosztuje aż dwa uranowe pyły za jeden, czyli to daje nam 6 pyłów za cały właśnie set, tą dolną część, a za całość daje nam to 8, o ile się nie mylę. I 8 pyłów właśnie jest to 2 miliony. No powiem wam, że będziemy mieli raczej tego całego seta, całego 46. Potem został tylko mieczyk, no i nożyce, no i będziemy niebowzięci. Lecimy w takim razie na strefę eventową, sprawdzić w ogóle tego seta. Wiem, że jest on diamentowy, ale tutaj na tej strefie właśnie eventowej jakoś to nie będzie nam przeszkadzać, no chyba że będą nas knokować i nie będziemy mogli wyjść. Najwyżej tutaj zginiemy, ale jakoś wydaje mi się, że nie powinno nam to mocno przeszkadzać. Lecę od razu w takim razie na właśnie tutaj strefę, zobaczyć, czy są gracze i są. Jestem ciekaw, czy będziemy dostawać jakieś duże hity, bo w tym secie 4-4 no dosyć duże dostawałem od ziomków w setach 4-6 z mieczem. Zdaje mi się, że powinno być nieco lepiej. Widzę, że ten gracz ma miecz 44, więc to będzie raczej dla nas pełny kill, jeszcze po prostu się świeci. Te podświetlenie tak średnio jakoś działa, no ale tu pajęczyny tak powinny być zakazane. Gracze niekiedy nic nie robią innego, tylko stawiają te pajęczyny. No i ten ziomek wita od razu spawna, mam nadzieję, że tutaj od startu, że wita akurat spawnika. A gdyby te ziomki nie stakowały hitów, też było spoko, ale że stakują, no nie padnie sobie ten ziomek, to nie ma nawet co go bić, bo widzę, że my go na pewno zabijemy, bo stakują właśnie hity, że tego ziomka byśmy zabili. On akurat wygląda takiego, który mógłby sobie tutaj zginąć. Ja od niego wchodzę raz w klatkę, mam nadzieję, że zginie sobie, no ale od razu stakują hity, no widzicie, no jak stakują hity, się nie może udać, to się właśnie nie może udać. Tutaj najprawdopodobniej drugiego killa też nie zdobędzie, chociaż nie, dobra, jeszcze się trzyma, może go zabijemy, może właśnie go zabijemy, no ale nie, no od razu sobie pajęczyny i ziomek nam go skreślił, no akurat nic nowego, bo tam było tyle osób, że no to akurat było pewne, a to jest w ogóle ziomek z mojej gildii, ja go chciałem już bić, a on sobie tutaj po prostu kopie wełnę. Nie się jakiś Ziomek i go zabijemy. No dobra, na przykład taka osoba od razu tutaj muruje i takiego gracza powinniśmy bez problemu tutaj zabić. Cox PP69, mam nadzieję, że zginie, no jednak kurde, na koledzy mu pomagali, to sobie aktualnie wyszedł. Ej, została ta w ogóle wełna. Jestem ciekaw, ile z takiej wełny się na przykład wykopie. Ale widzę, że chyba oni chcą się za nim pobić. No chciałbym, żeby w końcu nas ktoś uderzył, ale jak na razie to chyba nikt nas nie chce właśnie bić, a ja chciałbym serio sprawdzić wytrzymałość tego seta. Totalnie nic nam ziomki nie biją, totalnie, no nic, no nie biją nas w ogóle, nie wiem czemu, a bo jak nas biją, no to nie wiem, o dobra. Dobra, w ogóle dostaliśmy ten topór Thora chwilą, a ja go też właśnie posiadam, więc też go sobie możemy zobaczyć, jak on dokładnie działa. Podobno jest mega, mega spoko, bo zadaje chyba 3 serduszka i można tak łatwo zabić gracza. 7000 prawie rankingu na naszym koncie też mega dobrze. Wydaje mi się, że tak do końca dzisiejszego dnia te 7 koła powinienem raczej wbić, ale przydałoby się też na pewno tego gracza zabić, no i mam pierwszego killa. Dziwo się udało zrobić, już widziałem, jak się te ziomki wklejały, widziałem tego jakoś dobrze, jakby się nie udało go zabić, no kolejny kill by nam po prostu uciekł sprzed oczu. Stajemy cały czas z tym toporem Thora i musimy jakby stąd uciec, kurde, lekko, może zmienić sektor, coś takiego i pójść właśnie po ten nasz topór. Też go posiadam, dzisiaj go w ogóle dostałem. Nie no, musimy stąd widzowie uciec, nie ma co się sensu tutaj w tyle osób bić, no chyba żebyśmy teraz na przykład się skupili na jednym ziomku, najprawdopodobniej, chociaż jednak nie, w ogóle oni są z tej samej gildii, a chyba knokowo nie do niego, więc no nieźle. To jakiegoś ziomka na strefie, ale niestety mamy set diamentowego i głębiej na tą strefę wejść nie mogę, bo się boję, że kurde mogę sobie zginąć, ale widzę, że jak coś tutaj za dobrych graczy nie ma. Kurde, nawet nie mam tych klocków niestety, żeby tutaj się nawet jakoś z nimi pobić, w sensie wbić tam do środka. Właśnie, patrzcie, mam diamentowego seta i ten diamentowy set. Ej, ziomek w ogóle ma... Ziomek ma jakieś lagi, co jest? Może go hitniemy, jakbyśmy go hitnęli, byłoby naprawdę spoko, bo on ma 94 pingu, ale no niestety wygląda to jak wygląda. No i tego gracza niestety nie udało mi się zabić. Miał być też w ogóle boss wczoraj na serwerze o 21. Chciałem nagrać z tego bossa odcinek, ale niestety akurat tego bossa no nie było na serwerze w tym momencie. Miał być o 21, ale niestety się nie pojawił. Mam nadzieję, że w dzisiejszym dniu około tej godziny 20 tam 20, 21 pojawi się ten boss na serwerze, bo szczerze przydałoby się jednak no takiego bossa zabić, bo tam trzeba jak najwięcej hitów zadać temu właśnie bossowi, no i wtedy dostaje się jakby jakąś nagrodę za top 3 i tam też chyba jakąś nagrodę pocieszenie, jeżeli się nie wygra, nie wiem, coś tam czytałem na ogłoszeniach. Lecimy rozrobić sobie tego seta netherite'owego, bo trzeba jednak zrobić tego seta i bierzemy też drewno i możemy się wklejać na właśnie strefę tutaj bez elitry, tam na pewno ktoś będzie, więc teraz takiego seta sobie po prostu tutaj zrobię, jak najbardziej się przyda. No i potrzeba nam jeszcze, uwaga widzowie, potrzeba nam jeszcze na pewno drewna, które też musimy po niej iść. Są takie podstawowe itemy do klepy, tak szczerze, jak macie drewno, odpalajcie koniecznie makro i wtedy uciekniecie. Posiadając drewno jest to prawie niemożliwa szansa, żebyście zginęli, bo patrzcie, robicie takie coś i stawiacie bloki pod siebie i jakby podwyższa waszą kratkę. Mega, mega łatwo jest wtedy uciec. Nie wiem, czy dobrze to wytłumaczyłem, ale chyba każdy, mam nadzieję, że skumał. Lecimy od razu na, wydaje mi się, że strefę bez elity, tak szczerze, gdzieś na przykład na H11 zobaczymy, ktoś tu będzie. Mam nadzieję, że tak. Wezmę sobie może jakiś totem do łapki, żeby tutaj w razie jakoś głupią nie zginąć. No, wydaje mi się, że totem na trzecim slocie będzie dobry, tak od razu, dobra, mogę zmienić cały czas, więc lecimy od razu na tą strefę. Zobaczymy, czy ktoś tu kurde będzie. W razie co mamy Wędkę, więc też powinniśmy raczej bez problemu tutaj uciec, chociaż jakbym zginął szczerze, się lekko nie powiem załamał, ale czy ktoś tu jest na strefie? Nikogo nie ma. No tak jak coś czułem te części, że raczej gracze się biją na tej strefie eventowej. Jest tu ziomek, uwaga, jest tu dwóch ziomków i ucieka nam 42 ziomek, który kurde by mógł być łatwym killem dla nas, no i go odknokamy, no niestety knok tutaj nie działał tak jak miał właśnie działać, no mówi się trudno, to lecimy na tą niestety strefę eventową. Ale niestety w sumie no trochę rankingu tam powbijamy, ale chciałem też zabić jakichś graczy, zdobyć z ich itemy, a na razie przez to, że jest to strefa eventowa, gracze tylko się biją właśnie tam. Niby to jest spoko, bo tutaj naprawdę możecie łatwo bić ranking, na przykład taki jest ziomek, który no kolejny kill po prostu za +1, ale jest zawsze. Od razu wklejamy się takiemu ziomkowi w plecy w secie 39, już nasz pewny kill. Jestem w ogóle ciekaw, czy na przykład posiadając voucher rangi rapy, jak go użyjecie, to też jest aktywowany jakby turbo drop, a na przykład te 5 minut, tak jak jest tutaj gracz kupi. W sobie ciekawa sprawa, chociaż wydaje mi się, że raczej nie, ale przydałoby się w końcu może za 10. skrzynką dropnąć ten voucher na rangę rapy. Ej, jest w ogóle ten turbo drop i zostało nam 8 sekund, ale widzę, że gracze już tutaj skopali całą możliwą wełnę, chociaż tutaj jest wełna i mamy 3 sekundy, ale ile w ogóle tutaj graczy kopie. Może weźmiemy też nasze nożyce, żeby tutaj w razie coś na przykład takiego ziomka wkleić. Plecy, tak jak tutaj większość graczy robi. No także wklejamy się w takiego ziomka, w ogóle komuś tam buty padają i ja bym się wkleił w jakiegoś 42, to by było najłatwiejszy, że możliwie kill. Może jakiegoś tutaj killa zrobimy, na przykład takiego gracza, który by sobie mógł zginąć, przecież on ma zawsze ping. Zauważyłem, że w ogóle gracze bez premki większość ma właśnie lagi jakieś dziwne, ma, nie wiem, masakrycznie dużo pingu. Ale nie no, widzowie, pada ziomkowi totem, razu każdy się w niego wkleja, każdy, każdy, bo chce zrobić właśnie killa, ale niestety, no tak jak oni to robią, trzeba się wkleja na trzeciego, no to nie wychodzą zazwyczaj te kille, no bo się nie da, bo właśnie atakują hity. Ciężko powiem wam, że o tej godzinie jakieś większe kille zrobić, bo naprawdę teraz dużo jest osób na tej strefie, ale ziomka 40 razy powinniśmy zabić, on chyba nawet nie ma, nie wie, że nie ma temu, no teraz dopiero się skapnął, że nie ma totemu. Ale raczej nie powinien tutaj wyrobić, tak jak myślałem, plus 6 punktów na nasze konto właśnie tutaj wpada, wyrzucimy raz to i mamy, powiem wam, że tutaj jakieś jowiszowe pyły, które mogą być naprawdę dużo warte, może z 1000 jest tutaj, zawsze jakieś siano się przyda. Ej, dobra, bo w ogóle wrzuci kolejny jowiszowy, tu jest jeden jowiszowy, no trochę się niby tego zbiera, ale ja chcę z nimi sojusz, no nie chcę z nimi sojuszu, więc po prostu tego ziomka 44, mam nadzieję, że tutaj zabije. Mamy też róże, więc no on dostaje sobie o wiele większe hity od nas, jakby stracił jeszcze totem, on na pewno teraz straci totem, kolejny totem, kurde straci. Dobra, i złapał go w pańczyny, więc powiem wam, że to będzie najprawdopodobniej łatwy kill, plus 11 punktów, pomógł nam tutaj właśnie gracz, więc mega spoko, lecimy teraz tutaj. Jest to jakiś Glock GG ziomek, który ma seta 43, więc bez problemu powinniśmy go zabić, tylko żeby mi nikt nie stawiał pajęczyn. No i tego gracza z gili po prostu jakieś kurde abej byśmy zabili. Nas bije od razu po plecach i bije nas ziomek w secie 42, który teraz nam pokazuje sojusz. Ja stary żadnego sojuszu nie biorę, jak nas właśnie tutaj bije, żadnego po prostu sojuszu z tobą nie biorę. Kurde, jakby nas nie bił, to mogłem w sumie, ale tak stawiam nam ciągle pajęczyny. Te pajęczyny są tak mega przerąbane w tej strefie, dosłownie, gościu ci tylko stawia pajęczyny, jest mega, mega ciężko uciec od niego, w sensie go jakby zabić, bo cały czas stawia ci pajęczyny, no chyba że tutaj, ale tak szczerze, jakoś też ciężko, bo ucieka, ja też nie mam wędki na pasku, mam przynajmniej tą wędkę załadowaną, więc może byśmy go odknokowali, chociaż ten knok to kurde tak działa dziwnie, ale na przykład tego gracza 43 seciku jakby udało też zabić, bym się nie obraził, bo z niego możemy dostać plus chyba 20 punktów, plus minus pewnie, 20 punkcików możemy, tylko że on nam od razu ucieka w drugą niestety stronę, więc no widzowie, mi się wydaje, że to było na tyle z dzisiejszego Odcinka. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się w jutrzejszym odcinku, wiadomo, jutro o 14, więc no, zostawcie łapkę, suba, bierzcie udział w losowaniu, bo naprawdę warto, darmowe siano jest do wygrania. I co, wbijajcie też na jutrzejszego live'a o 9, bo tam też będziemy losować rangi, tak jak właśnie na dzisiejszym streamku, więc no, widzimy się w jutrzejszym filmie o 14, wbijajcie też na streama o 9, tak jak zawsze w weekendy, więc no, dzięki wielkie za oglądanie, siemano i yo.